Sezon dziesiąty nadszedł tak samo szybko, jak nadeszła fala nowych graczy, którzy chcą wiedzieć, jak z małym nakładem czasu wbić jak najwyższy level w sezonie. No i dzisiaj o tym, ale zanim, moi drodzy, zaczniemy, to została naprawdę dosłownie ostatnia prosta do wbicia tego tysiąca widzów. Jest to spełnienie moich marzeń, więc jeśli są tu jakieś nowe osoby, to naprawdę jest to idealny moment, żeby zasubować kanał, bo będę szykował bardzo fajne specjale, w sumie nawet będą dwa, z okazji tysiąca, więc warto. A stałych widzów proszę o zostawienie łapeczki w górę, jeśli materiał wam się spodoba. Progów lajków nie daję, zobaczcie po prostu, ile mam prawdziwych widzów, którzy lajkują wszystko. Dzięki. No dobra, przedstawię wam to wszystko jak najkrócej się da w dosłownie kilku punktach, co wówczas będziecie potrzebować. Po pierwsze, karnet bojowy. W sumie polecam go zakupić dosłownie każdemu, poza naprawdę genialnymi w tym sezonie emotkami, skinami, gliderami. Otrzymacie również fałdolce, które zwrócą wam koszt karnetu bojowego oraz no właśnie czegoś, co nam potrzeba, czyli bonus expa. Oraz raz na jakiś czas otrzymacie troszkę punktów doświadczenia, które pomogą wam wbijać level. A jak szybko levelować karnet? Dajcie mi znać w karcie na górze po prawej stronie, która się wam w tym momencie wyświetliła, czy chcecie, abym nagrał o tym film, jak szybko wbić ten karnet. Gdy mamy już kupiony karnet i troszkę już go wbiliśmy, kolejnym krokiem będzie wykonywanie misji dziennych, które dadzą wam gwiazdki karnetu bojowego oraz troszkę doświadczenia. W tym sezonie jest troszeczkę inna mechanika wyzwań, więc jeżeli coś pomyliłem, to najmocniej przepraszam. Krok trzeci, graj z kolegami. No tak, prawda jest taka, że grając z kolegami składu lub naparzankę szybciej wbijecie ten level. No i jeżeli chcecie szybko wbijać te levele, naprawdę zwołajcie kolegów, no i grajcie. Dobrze jest również dopasować sobie misji karnetu bojowego, na przykład do miejscówek, na które latacie. Krok czwarty, nie leć na fragi, leć na placement. Z fragów niestety, moi drodzy, nie ma dużo expa, bardziej opłacalne jest zabić jedną, może nawet trzy osoby i dojść chociażby do tej top piątki, niż zabić siedem osób i wywalić się w top trzydzieści lub czterdzieści. Fortnite to Battle Royale, pamiętaj, to nie jest zabij jak najwięcej ludzi, tylko przeżyj i wygraj. Krok piąty, graj systematycznie, loguj się codziennie. Gdy nie zalogujecie się jednego dnia, nie otrzymacie misji dziennej. W tym sezonie jest troszeczkę inna mechanika wyzwań, więc jeżeli coś pomylę, to najmocniej przepraszam. No i co, to by było chyba na tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo za oglądanie, już normalnie nie mogę wytrzymać, czekam na ten tysiąc i nie mogę go wbić. Także bardzo jeszcze raz was proszę, żebyście wbili ten tysiąc, żebyście, żebym jak już na przykład jutro wstał rano, to już żebym zobaczył ten tysiąc, żebym napisał depika, żeby były customy. Jeżeli jeszcze możecie wbić też na Discorda, który jest podany w opisie, tam możecie ze mną porozmawiać, otrzymacie kozackie rangi. Ja już dziękuję za oglądanie, no i siema.